Witamy serdecznie, to znowu my, wasz ulubiony GryzGang. Idziemy na festiwal Pasibrzucha. Wczoraj byliśmy tutaj prywatnie, no i pobal- <laughs> pobalowaliśmy.
Fajny klimacik.
Fajny klimacik, dzisiaj jesteśmy służbowo, zawodowo.
Za, służbowo, zawodowo.
Siły jakieś tam są jeszcze, ale nie ukrywamy, że no było melo. Było melo, elo. Jak obserwujecie nas na Instagramie, to tam coś tam widzieliście, jakiś mały jeden filmik.
Chłopie, to, to jeszcze nic, to tam byliśmy. No dobra, nikt się nie wywrócił, nikt nie żygał.
Tak, nikt się nie wrócił, nikt się nie żygał. Później miałem mały spacerek gdzieś koło pierwszej w nocy na krzyki. Ale...
A ja właśnie takie miałem szczęście, że mi się trafiła podwózka pod chatę.
Tak, ty miałeś Amerykę, no, ty miałeś Amerykę.
No, sorry, sorry, sorry.
Ja to jeszcze sławki zostawiłem w Bolcie. A jak mówiliśmy w jakimś tam odcinku, to chyba było z odcinku z Pasibusa, z Pasibusa, że będziemy na festiwalu.
Napiwek. Że będziemy, no.
No idziemy, zobaczymy. Ja wczoraj już coś jadłem i mogę wam powiedzieć, że już na pewno tam nie pójdę i nie polecam wam tego miejsca. To jest chyba Korean Bowl czy coś takiego. Stary, no kolejne cztery dychy wyrzucone moim zdaniem w błoto. No małe, mało mięsa tam było, w ogóle te dodatki były, tam się nic nie wyróżniało, to było takie płaskie i powiem wam, że zjadłem to tylko dlatego, żeby coś było w żołądku, żeby nie pić na taki aż pusty żołądek, nie?
Przede wszystkim. No, w sumie to ja więcej wczoraj wypiłem niż zjadłem, bo zjadłem hot doga małego, ale nawet był dobry, no ale hot dog.
Ty właśnie tego zjadłeś, dobrze go zjadłeś, bo byłaby lipa.
No tak, dobrze, dobrze. No i co, rano wstałem, poszedłem do roboty jak nówka.
Tak, no i powiem wam, że ta, Piotrek to jest w ogóle mistrz świata, nie? Jest już muzyczka, jest imprezka. Ja mam trochę flashback z dnia wczorajszego. Zapiekanki X X L, ale ostatnio jedliśmy już zapiekanki X X L, więc to też sobie odpuścimy. Grilla jadłem w Bożkowie, bo byłem z ziomeczkami, więc też już nie chcę. Jest strefa kibica. Postawiłem kuponik, mam nadzieję, że ten w końcu kuponik mi wejdzie.
A, dalej walczysz?
Ale walczę. Postawiłem dwie dyszki, e, moi drodzy, że zwycięzca w rywalizacji, czyli że wejdzie Szwajcaria, po karnych czy tam wiadomo.
No. No to w sumie też bym tak zagrał, no.
Niemcy na czyściutko, że w dziewięćdziesięciu minutach.
No.
Anglia z kimś gra, nie pamiętam z kim, tam dałem poniżej trzech i pół gola.
Dobra, łap kamerę, mordo, ja idę po piwo.
Dobra, Pietrucha idzie po piwko.
O, od razu może koszulkę pokażemy.
O, Pietrucha jest w naszej nowej koszulce zrobionej GryzGangu, zobaczcie. One będą wszystkie dopracowywane na pewno jeszcze, ale, ale wygląda to w ten sposób. Na tyle zrobiliśmy. Piotrek chciał na tyle. Ja myślę, że usuniemy sobie po prostu tę pizzę z boku. Zostawimy jedną w środku.
Petarda?
Jest ok, ale ja wiem, co tu trzeba zmienić. To ci mówiłem, tę pizzę z boku trzeba wyrzucić, ale powiem ci, że wyglądasz niej elegancko.
Wiem, ale jakoś razem się jakoś... Tak?
Dobra, Pietrucha, piwko masz, czyli jesteś zadowolony, tak?
Jest teraz lepiej, no.
Jest teraz lepiej.
Nie, wiesz, spragniony jestem, no gorąco jest.
No nie dziwię się, no, nie dziwię się.
To co, a chcemy robić tego? Rundę dookoła, pokazać mniej więcej, co tu jest?
No tak, możemy zrobić rundę, no. Macie się co zastanawiać. Idziemy, zamawiamy pierwsze, pierwsze tematy. Jest poczwórny smash truflowy, ziomal. Ale w niego wjedziemy, ale w niego wjedziemy. Uuu. A, mały piesek, no.
Mamy to, mamy numerek trzydzieści siedem, dwadzieścia minut. Ja nastawiam, rozumiesz, pager na minut, mordo, piętnaście. I po piętnastu minutach wrócimy i sobie najwyżej postoimy. Idziemy zamówić do Soleim, bo jakby nie było, to jest obok, nie?
Na co?
Powiem wam, że ten food truck Soleim ma jeden z ładniejszych takich.
Na pewno to nie jest zwykła, nie jest, nie jest to zwykła buda, wiesz?
Tylko od razu jak to powiedziałem, wiedziałem, że powiesz to, nie?
No zresztą, widzicie, no bo tak, no kurwa.
Tak, to nie jest zwykła buda. Ja tutaj karmię Pietruchę. Nie wiem, czy to widzicie, chyba nie, ale Pietrucha nie ma jak jeść, a bardzo jest spragniony tych nachosów. Ale?
Dobre.
Dobre. Tutaj mamy pager. Tu mamy nasz...
Takie wygodnie, nie?
Tak, ciebie odbieramy. Super. Dzięki bardzo. Słuchajcie, mamy tutaj ten kurczaka. Ten kurczak jest w sosie słodko-ostrym. No i do tego wzięliśmy sobie kimchi, no bo ja lubię kimchi, nie wiem jak ty, Pietrucha, ale wiesz, wczoraj żeśmy trochę wypili, to dzisiaj takich zdrowych bakterii nam się przyda, nie?
No nie, nie przeszkadza mi, jest okej.
No dobra. Halo, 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 jest dźwięk, jest dźwięk, wszystko jest.
Jest dźwięk, dobra.
Słuchajcie, moi drodzy, odebraliśmy nasze zamówienie z Soleim.
Szybko, szybko, nie?
Szybko, nie ma tego dużo.
Jak kot napłakał, nie?
No tak, dawaj Pietrucha, atakuj.
No dawaj.
Chyba to są, to są w ogóle takie bajcy z kurczaka. Jest tutaj sezam, czarna, czarnuszka albo sezam.
Dobre. Jeszcze szczypiorek, nie?
Mmm.
Dobre, nie?
Mmm. Ten kurczaczek zajebisty. Ja zapłaciłem czterdzieści trzy złote. Czyli to kosztowało trzydzieści jeden, ale powiem wam, że naprawdę fajne.
Dobre, nie?
Mhm.
Trzymaj.
Ja byłem w Soleim, jaki otworzyli ledwo co.
No.
I było smacznie, ale jadłem takiego bardziej such- w suchej panierce. Bez tego sosu. To była jakaś panierka z serem, coś takiego. I, ale ostra była.
Tam było też coś, coś serowego, było.
Tak. I ona jest bardziej sucha, do niej potrzebujecie sosów, a tu?
Bez sosu, nie?
To jest kurczak, wydaje mi się, że to jest w ogóle udko takie bardziej.
Łódko, łódko, a bez kości, nie? Nie jest to pierś kurczaka.
Nie jest to spiecz kurczaka.
No.
Kimchi.
Dobre.
Ale jadłem lepsze.
Tak? No właśnie ja mam mało do czynienia. Pierwszy raz kimchi jadłem chyba yy, w Chingu, no.
W Chingu. To bardziej mi smakuje kimchi w Chingu niż to.
Ale to naprawdę dobre miejsce wybraliśmy.
Słuchajcie, no jakbyście przyszli sami zjeść te kurczaczki, to na pewno byście się tym bezpiecznie się najeść. No my, dla nas to jest na pewno przekąska, bo czekamy właśnie na burgera z Pasibusa, którego zaraz zobaczycie.
Ale ze smakiem.
A tu jest naprawdę fajny, fajna przegryzka i no polecamy, no bo to jest sos słodko-pikantny.
Dobre. Tak, to była wersja słodko ostra.
No takie, takie sweet chili, nie?
No, no.
O, my się delektujemy dalej z Pietruchą. Widzimy się, jak już będziemy mieli w rękach. Um, tak jest.
Będzie burger, wracamy.
Mamy to, mamy to.
Co tam przyniosło?
Mi się wydaje, że tamten był troszkę wyższy, ale nie będziemy narzekać. Jest y, to poczwórny smash burger z taką pastą, takim majonezem truflowym, nie wiem, coś.
Właśnie ja teraz właśnie jestem ciekawy najbardziej tego, jak ta trufla wjeżdża. Bo to o to chodzi, o to chodzi.
No my jesteśmy fanami truflowych rzeczy, ty to w ogóle już jesteś fanem takim świrem, bym powiedział, truflowym.
No właśnie.
Także to jest...
Wiem, do czego zmierzasz.
Wiedział, czego pijesz, kurwa.
Tak, tak, tak. Także zrobi, zrobiłem to trochę pod Piotrka, żeby miał y, pociechę. No słuchajcie, w środku jest cebulka chyba marynowana jakaś, na pewno dużo sera. Te burgery były większe, zdecydowanie tam. Widać było po prostu każdy burger.
To chyba tak zwany, tak zwany festiwalowy rozmiar.
To jest festiwalowy rozmiar, tak jak festiwalowe piwo, nie?
Niestety.
To możecie sobie porównać.
Tak.
Ale nie będziemy teraz tutaj, wiesz, się pastwić nad wielkością, to chodzi o smak.
O smak, dokładnie.
Tak, to co, Pietrucha, kładź kamerkę. Dobra, jesteśmy znów na antenie. Moi drodzy, mamy nożyk, bo tamtego zapomniałem, kupiłem szybko jakiś inny.
Żebyś sobie czasami nogi nie pociął.
Dobra, tam kurwa.
Dobra, pociął, luz.
Nie takie, wiesz, nie takie kontuzje się miało. No i co, pokazujemy go.
No jak, od razu jak masz półeczkę.
Wariata.
Dobra, wpierdalamy.
W przekroju nie ma dramatu, jemy.
No, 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 no to idź koło Ima ja idę.
Mm. Czuć ten serek, dużo sera. Po pierwszym gryzie tego, tego, tej trufli nie jest dużo. Te, nie jest chamska trufla, nie? Taka przyjemna.
Delikatna.
Piotrek już kończy. <laughs>
Nie wiem, czy się będę czepiał, ale to mięso jest chyba gorsze niż co mieliśmy, kurwa, stacjonarnie. Serio.
Tak?
No. Chyba tak samo jak rozmiar. Mięso jest też festiwalowe. Wiecie, o co chodzi.
Siema, dzięki.
Dzięki.
Ja wiem, co bym dał. Tutaj soli nie ma.
Trufla jest delikatna, ale to dobrze. Ale tyle.
Chyba te burgery nie są przyprawione tak jak tamte, co?
Wydaje mi się, że to jest chyba masuwa. Na tyle osób i ta buda musi jakoś wyrabiać, wiesz?
Ewidentnie kogoś się zapomniało sypnąć soli. Ser się wy wydatnia. Mięso? Ja nie wiem szczerze.
Mi coś nie tak, coś nie tak z tym mięsem. Nie wiem, co, nie wiem jak to nazwać dobrze, ale
Nie wiem, czy tamte mięso było lepsze, czy gorsze. Ale jak Pietrucha czuję różnicę.
no star, staram się mówić to, co czuję.
No,
Nieraz nie, teraz nie potrafię też to wyrazić w słowach, bo ciężko, ale coś tu z mięsem jest nie tak.
ta cebulka mogłaby być bardziej kwaśna, coś takiego.
No ciekawy burger.
Słuchajcie, no zjedliśmy teraz tak naprawdę po raz drugi poczwórnego smasza, tym razem z truflą. I moim zdaniem, jakbym miał wrócić do smasza poczwórnego, to tego klasyka, nie?
Smash klasyk.
Smash klasyk.
Naprawdę.
Gdzieś jak widzimy tą truflę, to ją bierzemy. No nie wiem, taka zboczenie truflowe mamy, żeby sprawdzić to truflowe, te truflowe rzeczy.
Jakieś takie zobaczenie.
No nic, my jesteśmy jeszcze głodni na pewno, więc uderzamy w kolejne miejsce, może jeszcze...
Gdzieś się zmieścimy, co? Ja już tych naczosów nie jem już ten czasów, bo za dużo ich było.
No, no to na czosy odpuszczamy, idziemy zjeść w kolejne miejsce. Jakie? Zaraz zdecydujemy, bo jesteśmy niezdecydowani. Po prostu. To co, widzimy się za chwilkę z jakąś inną szamą w ręce. Słuchajcie, Pietrucha stwierdził, że bardzo ma ochotę na pierożki dim sum. No więc lecimy w dim sum, no. Ja chyba raz jadłem te dim sumy i średnio mi to siadło.
Teraz ci siądzie lepiej. Ja jestem za kurą.
Ja bym był za kurą, gdyby tego teriyaki tam nie było. Ja nie wiem, czy mi się chce jechać znowu w jakiś taki, taką Azję, czy, czy kurczak.
To powiedz, że nie dawała. Może wziąć wieprzowinę, nie ma problemu.
E, bało to wiadomo, nie? Już mamy obcykane. Dzień dobry. Pierożki dim sum, średnie, z kurczakiem teriyaki. Sos sojowy obok, tak.
Marek pięćdziesiąt sześć.
Dziękuję bardzo.
To mamy to?
Mamy to. Widziałem te pierożki, to to totalna przekąska będzie dla nas, więc próbujemy, chodzimy, próbujemy.
Ale mam nadzieję, że... Tak, i mam nadzieję, że wiesz, inaczej, wiesz czego wymagam od tych pierożków? No fajnego smaku.
Ja w ogóle widziałem, one chyba są ciemne. Ja nie wiem, czy wszystkie są takie, ale były czarne, więc może być do nich dodana sepia. To chodzi o atrament z kałamarnicy.
A to zmienia nam smak, czy tylko chodzi o estetyczne względy?
Zależy, mordo, ile dasz tego do środka, nie? Jak dojebiesz tego na maksa dużo, to rzeczywiście zmienia ci smak na taki lekko morski. Otwierasz to, to taki sos rybny, wiesz co chodzi.
No to czuć tak... A, dobra.
Te smaki, kto wie, ten wie.
No, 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 no. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, generalnie tu są bardzo mili ludzie wszędzie, nie? Jest w ogóle mega zajawa.
No cieszą się, nie?
Eee...
Mimo wszystko, że mają ciężką pracę.
Tak, teraz tutaj widzę, że przyszły bardzo, ale to bardzo ładne panie. Rakietka. Dobra, idziemy po napoje, po przepoje, chociaż mam nadzieję, że do tego przepoi nie będziemy potrzebowali.
Na razie było okej, nie? Nawet te nachosy zjedliśmy bez tego, bez popijania.
Ja ci powiem, że ja jestem zadowolony z tego jedzenia. I z burgera jestem zadowolony, i z solejem jestem zadowolony.
No. A dla mnie solej jest smakowo lepszy.
Smakowo ciekawszy.
Ciekawszy, dobre, dobre, dobre słowo.
Ciekawszy. Lepszy nie wiem, ciekawszy na pewno. No, my lubimy, jak coś się dzieje. Jak...
Różnorodność.
Tak. Same papieroszki, bo tam był czas oczekiwania dosyć krótki. A nie, tobie wezmę wideo. A dobra, to wezmę dwa. No ja powiem wam tak, że za, za, <laughs> daliśmy za te pierożki trzydzieści cztery złote.
To jest średnia, nie? Nie, no to jak mała, to chyba masz kurwa pusty talerz. Malutkie.
Może oddadzą smakiem. O, moi drodzy parafianie, znaleźliśmy miejscówkę do posiadówki klasycznej.
Ciężko było, bo kurczę, już coraz więcej ludzi jest, nie?
Tak, nie wiem po co oni przyszli.
Wszystko pozajmowane.
Chyba Grubson jest od dwudziestej albo dwudziestej trzydzieści, więc pewnie dlatego, a że jest za darmo.
Tak, tak. No właśnie, to pewnie jakaś...
Dawaj, bierz widelczyk i atakuj, no.
Carpe diem, kurwa.
Piotrek naciągnął mnie, kurwa, na dziewięć pierożków. No co mam, co mam, co mam zrobić?
Patrzcie, to są takie kurwa...
Mini pini, kurwa.
Jak popcorn, tylko zielony.
Właśnie, bo tam były różne kolory, trzeba też powiedzieć.
Ale ona nie pytała ciebie jaki kolor, nie?
Nie.
No ja mogę powiedzieć, że jadłem lepszy, tak, lepszy jadłem, bo to nie jest pierwszy raz, jak jem takie dim sum, to to jest twarde.
Twarde?
No, to nie powinno być bardziej delikatne? Ten, to ciasto?
Wydaje mi się, że nie jest jakieś twarde, ale <laughs> jest totalnie bez wyrazu. Boże, kochany.
No, God! No, God, please, no!
Ja nie wiem, mamy jakąś fazę, albo po prostu jest już ten smak nam się wyrobił, że potrzebujemy...
No gdyby nie ten sos, to, nie, to, to, to żadnego by smaku nie było.
Tam w środku mało soli jest, albo nawet wcale. Tam jest taki kurczak, jakby wiecie, z rosołu, taka szarpany kurczak, coś takiego. Ten sos sojowy też mi nie smakuje.
Idziemy to oddać?
Nie, no nie.
No bez szału, nie? Top trzy najgorszych rzeczy ja bym to dał tam, na, na, na trzecie miejsce. Sorry, no chciałem dobrze, bo chciałem różnorodność.
No ale kurwa jest niedobre, nie? W sensie niedobre.
Raz trafię, raz nie trafię, no widzisz.
Nie no, dobrze, dobrze, że...
W Gdyni trafiłem tego, nie? Kapitana Kuka.
Słuchajcie, no spróbowaliśmy.
Tu jest mięso.
Pokaż to, co tam jest w środku.
Tu masz mięso?
A dobra, przegryzę se. Wzięli mięso, ugotowali kurczaka w rosół, zrobili rosół, zrobili, wzięli tą marchewkę z rosołu.
Ale nawet te mięso się nie przebija, właśnie jakby był lepszy bulion, to mięso by było smaczniejsze.
Ale gdyby środek był bardziej jebnie, jebnięcie by było, to byś w ogóle na te...
No dobra, no to bym nawet o tym nie, nie gadał, no tak.
To byś olał te ciasto. W ogóle ten sos? Wiecie, jak on smakuje ten sos? No bo jaką, jaką, jaką pachnie?
Mów szybko, no. Za pierwszym, traf.
Maga.
Jak maki w chuj.
No, magii.
Polskie dim sum, czyli kur kurczak z rosołu z marchewką i magic. Bierz, bierz, Piotrucha, bierz, bierz.
Masakra to jest.
Delektuj się tym smakiem.
A raczej dyrektuje się raczej brakiem smaku.
Zobaczyłem to, mówię, dobra, mała porcja.
Smak nadrobi, smak nadrobi.
Smak musi nadrobić. Atakujesz to i smak jest tak słaby.
Uważajcie.
Ja wiem, że to jest festiwal i że to są takie ceny, ale <laughs> no ja już mam tutaj dwa, dwa typy, które powinny stąd robić wyjazd.
A, wczoraj?
Czyli Korean Bowl i dzisiaj dim sum. I to jeszcze miało być teriyaki przecież w środku. Pamiętasz?
No tak, to, to ta marchewka?
Czujesz jakieś teriyaki tam?
Nie.
Mówię, nie, bo znowu orientalne, bo tak kurwa orientalne, jak orientalne są wakacje we Władysławowie, kurwa, wiesz? Idziemy z Pietruchą e, zobaczyć, czy coś jeszcze wpierdzielamy, ale może jeszcze coś się przejdziemy, nie?
Coś takiego jeszcze, coś takiego małego jak to, ale może nie tak chujowego.
Coś, coś. Yeah, boy. Dobra, widzimy się za chwilkę. Esa. Mam nadzieję, że mnie słychać. Zaraz to zobaczymy. Jak jest food truck z pizzą, a że my jesteśmy fanem pizzy, to stwierdziliśmy, że bierzemy. Ale jest też salami pikante. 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 Siemano, cześć. My byśmy chcieli e, tą pizzę salami. Mamy numer jeden. Twoja jedynka, Piotrek. Dzięki bardzo. Pozdrawiamy. Pietrucha, wydaje mi się, że pobili rekord wszechczasów. Ale powiem ci, że wygląda fajnie.
No?
Tak.
Oliwa i ogień.
Byliśmy w Oliwii Ogień i dostaliśmy pizzę po pięciu minutach. Z zegarkiem w ręku, bo ja to liczyłem.
Zresztą widzieliście.
Tak, tutaj pizzę dostaliśmy po minucie trzydzieści. Ja chwilę bajerkę puściłem z tą, z tą panią, co sprzedaje. Obróciłem się coś do Piotrka, cyk i pizza jest gotowa. Słuchajcie, mamy tą pizzę, ja wam może ją pokażę.
Co za pizza? A, to jest pizzeria z Łodzi.
Pietrucha, no pomóż mi proszę cię, żeby ja przeczytam jeden kawałek, ty przytrzymasz drugi.
No dobra.
Salami pikante, mozzarella, sos pomidorowy wiadomo, czerwona cebula, nie pamiętam tam coś dalej było.
Powiem ci, Mati, że dla mnie na przykład tu jest za mało bazy, tu pod tego znaczy sosu, pomidorów, za mało.
Mhm. No.
A już nie wspomnę o tych, o, o tego nie zjem.
Ja jem to.
Nie wiem, czy tam miejsca, bo do tego przydałoby się troszkę oliwy, wiesz?
Dobre, dobre.
Inaczej byś sobie zamoczył, wiesz, fajnie.
Salami pikante, spoko, ale też nie jakiś najlepszy jak jadłem.
Zgodzi się ze mną, że chyba tutaj salami jest najlepszym składnikiem jakościowo, nie?
Nie, nie powiem, że jest najlepsze.
Mm.
Ja wiem, chodzi ci o wszystko, co jest na tej pizzy, ale ja nie czuję tego salami.
Myślę, że tak, że salami to jest najlepsze z tego wszystkiego. Ja nie czuję ostrości.
I pikante nie czuję. To nie jest salami pikante, albo jakieś takie bardziej...
Zleżałe, przewietrzałe, chuj wie. Najbardziej szkoda mi jest tego, że tego sosu pomidorowego, tego spodu jest bardzo mało. Ta pizza byłaby od razu z miejsca z buta lepsza.
Więcej sosu pomidorowego.
Tak, no.
Słuchajcie, jako pizzowe świry musieliśmy tego spróbować.
Stary, to jest mało pizzowe.
No, no wiem, o co ci chodzi.
No.
W tym momencie, jak dla mnie, jest taka szósteczka.
No.
Chyba bardzo mało sosu, faktycznie.
Ale mimo wszystko to jest dobre.
Plusy tej pizzy. Szybkość.
No nie da się ukryć. Błyskawica, kurwa.
Spoko smak. Ciasto, że nie jest taki najgorszy cwel. Teraz bym się już zatrzymał i poszedł w te, powiedzmy, minusy. Dla mnie salami pikante nie jest pikantne.
Największym minusem jest to, że jest naprawdę mało sosu. Sorry, że się powtarzam. No ale dla mnie to jest karygodne.
Do tej pory nie narzekałeś nigdzie na sos, więc jakby...
No tak, nie narzekałem, no. Tak więc to też jakby...
Więc jakby nie było, no to tutaj rzeczywiście jest go mało, no Piotrka zauwa- Piotrek zauważył. No i tyle, no chyba nie ma co tutaj więcej dodawać. Ostatnie miejsce, jakie zwiedziliśmy, bo ja już jestem przejedzony. Jedyne, co mam ochotę, to napić się wody zimnej.
O, koncerty się już zaczęły? Zaczęły, nie?
Koncerty się już zaczęły, dzisiaj chyba gra Grubson, wczoraj grał Tede.
Gra na, gra na pewno Grubson, ale nie wiem o której.
Teraz gra Betel, chyba jeszcze Ewelina Lisowska będzie dzisiaj. Generalnie to wszystko jest za darmo, więc naprawdę warto przyjechać do Wrocławia, jeśli, jeśli chcecie, chcecie sobie po prostu coś fajnego, ciekawego zjeść, pograć sobie w coś i fajnie spędzić czas, bo jest tego naprawdę dużo.
No. Możemy was, was tylko nakręcić, namówić i zaprosić za rok.
Tak.
Bo jak to będziecie oglądali, to będzie już po festiwalu. Mam nadzieję, znaczy mam nadzieję, pewnie piąta.
Piąta. I na pewno tam się też pojawimy. Dziękujemy Wam bardzo razem z Pietruchą za dzisiejszy dzień, za dzisiejszy odcinek. Było nam bardzo miło. Jak chcielibyście nas dalej oglądać, to zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie lajka albo komentarz. Pamiętajcie, to zawsze nas wybija na stronę główną i więcej ludzi będzie mogło nas zobaczyć w przyszłości. Mam nadzieję, że podobało Wam się, tak samo jak nam. Bawiliśmy się bardzo dobrze. No i co? Widzimy się za tydzień, w niedzielę.
Widzimy się za tydzień w niedzielę, jak zawsze.
Do śniadanka.
I pozdrawiamy naszych kochanych patronów, tak?
Tak jest, patroni, dziękujemy Wam bardzo za to, że nas wspieracie, bo to dla nas jest bardzo ważne i na pewno dzięki Wam będziemy mogli się rozwijać dalej.
Dobra robota.
Chcielibyśmy po prostu drugi mikrofon, żeby, żeby Piotrek miał na cycu, ja miał na cycu i żeby to...
Bo on już ma na cycu, ja też bym chciał mieć na cycu, wiecie o co chodzi.
Wtedy...
Dwie kamerka i dwa cyce.
Tak jest, tak jest. Dziękujemy, na razie, trzymajcie się, Esa.
Na razie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.